Lata dziewięćdziesiąte, level siedemnasty, wakacje. Mamę wypierdala cię na jakiś obóz dla ostrej patoli. Mamę, ale ja nie chcę. Zamknij mordę, jedziesz, bo zapłacone. Okej. Jedziesz niezbyt zadowolony. Gdy docierasz do tego ośrodka, myślisz se, że może być spoko, bo fajne miejsce, las, jezioro i tak dalej. X D. Tylko kible na dworzu. Mamę cię zostawia i spierdala z ojcem Januszem all inclusive do Włoch. Trafiasz do pokoju ze spokosypkami, trochę takie pizdy, ale ty lepszy nie jesteś. Spotkanie integracyjne. Okazuje się, że nie ma ostrej patoli, tylko same jakieś dzieci piwnicy. Wtem widzisz ją. Jasna skóra, ciemne kasztanowe włosy, piękna figura, długie nogi, twarz anioła. Czuj dobrze w serduszku kropka P N G. Twój penis też się cieszy. Opiekunowie rozpalają ognisko. Smażysz se kiełbasę. Nagle koło ciebie siada ta fajna Karyna. Cześć, jestem Agnieszka, a ty? Kij z kiełbachą wpierdala ci się do ognia. Próbujesz go złapać, ale trzepiesz się tylko jak pojebany. Lożka zachichotała. Męskim głosem mówisz: jestem Anon, dziwko. O, ładne imię, hehe. Skąd jesteś, zjebie? Z Sanoka, a ty? Z Wawy, hehe, stolica. No wiem, ty tempa kurwo. Nagle niezręczna cisza. Myślisz, co powiedzieć i z dupy mówisz: chcesz chapnąć moją kiełbaskę? Lożka znowu beka. Hehe, dzięki Anon. Bierze gryza twojej kiełbaski. Zaczynacie gadać o życiu. Lożka nigdy nie miała chłopaka, hehe. Starzy ją też wykurwili z chaty. Rozmawiacie tak godzinami, patrząc sobie w oczy. Ty, samiec alfa, proponujesz Lożce spacer po lesie. Anon, ale tak nie wolno. Zasady są po to, żeby je łamać, hehe. Idziecie przez las, trzymając się za ręce. W lesie jakiś spożywczak jest, bo koło takich małych domków do wynajęcia nad jeziorem. Kupujecie winiacza, tego sławnego komandosa. Osiadacie sobie razem gdzieś na jakiejś górce. Otwierasz winiacza. Jeb z denkiem w łokieć, jeb w kolano i w czoło na szczęście. Lożka śmieszkuje z ciebie. Anon, jesteś taki zabawny, lubię cię. Ja ciebie też, Lożka. Pijecie razem winko, obejmujesz ją, ona się w ciebie wtula. Feels good man kropka J P G. Serduszko rośnie jak penis pedofila w przedszkolu. Lożka przechyla ostatni łyk, patrzycie sobie w oczy. Wasze twarze się zbliżają. Całujecie się tak jak w tych sławnych amerykańskich filmach. Trwa to z pięć minut. Lożka mówi, że trzeba wracać. Idziecie z powrotem za rękę, rozmawiając. Wracacie i widzicie te spierdoliny dalej przy ognisku. Nikt się nie zczaił, że was nie ma. Hehe, no przyps. Odprowadzasz ją do pokoju i idziesz do siebie. Nie śpisz całą noc, patrzysz w gwiazdy i myślisz tylko o niej. Sen jednak silny skurwieli firmy ci się urywa. Rano na śniadaniu siadacie razem.
Gadacie se jak wczoraj. W ogóle cały czas robicie wszystko razem jak bliźnięta syjamskie. Mijają dwa tygodnie, obóz trwał cztery. Jesteście super szczęśliwi razem. Całe noce spędzacie na spacerach i piciu winka. Ostatni tydzień. Lożka powoli smuta, że cię straci. Mówisz, że będziesz do niej jeździł pociągiem co weekend i będziesz kupował kwiaty. Och, Anon, jesteś taki słodki. Kocham cię, moje śliczne ty kochanie. Ostatni dzień przed wyjazdem. Jak co noc, wino las wydwoje. Lożka mówi, że chce wyrazić swoją miłość w inny sposób. Anon, chce się z tobą kochać. X D wygryw, zasram. Idziecie do męskiego kibla, bo tylko tam nikt nie chodzi. Ona zdejmuje koszulkę Instant Boner. Cycuszki jędrne i piękne, nawet jest lepsze niż z filmów starego. Łapie cię za benis. Anon, rozbierasz się. Stoicie razem zupełnie nago, ona klęka i ssa małego Anona. O kurwa, jak dobrze J P G. Nigdy tak nie czułeś. W końcu wypina się i daje znak do startu. Ruchasz ją namiętnie, nie tak byleby zasrać, ale z prawdziwej miłości. Po wszystkim wyznajecie sobie miłość i przysięgacie się spotkać znowu i być na zawsze razem. Idziecie do ciebie, bo sepki są u loszek, o czym kurwa nie wiedziałeś, bo tak byś nie musiał się jebać z głową obok sracza. Zasypiacie słodko razem przytuleni do siebie. Wstajesz rano i mówisz: Lożka, trzeba się pakować. Lożka z promienistym uśmiechem wstaje, daje ci buzi i ucieka na tych swoich pięknych nóżkach do pokoju. Autobus podjeżdża. Lożka daje ci kartkę z numerem telefonu, adresem i tak dalej. Płaczecie, odjeżdżacie. Smutna żaba J P G. Ryczysz całą drogę. Już w autobusie piszesz do niej list. Gdy wracasz do domu, dzwonisz do niej. Rozmawiacie. Anon, brakuje mi ciebie. Mi ciebie też, Lożka. Znowu płaczecie, ale ze mnie ciota. Wysyłacie sobie listy, mija kilka miesięcy. Lożka przestaje odpisywać. Myślisz, że musisz do niej jechać, bo do wakacji nie wytrzymasz. Bierzesz całą swoją kasę, jaką masz i jedziesz na pociąg do stolicy. Droga trochę długa, ale robisz to dla niej. Czujesz papie w brzuchu z radości. Idziesz i cieszysz się jak ostatni debil. Widzisz jej dom, widzisz ją w oknie, ona patrzy na ciebie. Ucieka gdzieś nagle. Myślisz, że biegnie cię przywitać. Pukasz do drzwi cały uradowany. Otwiera jakaś stara kurwa. Zastałem Agnieszkę, stara szmato? Co kurwa? Ona już dawno tu kurwa nie mieszka. Wtedy coś w tobie pękło. Zrozumiałeś, że ona nie chce cię widzieć. Wypierdalasz bukiet, który jej kupiłeś do śmieci. Płaczesz, idziesz na dworzec, płaczesz, wracasz do domu, płaczesz, myślisz o samobójstwie. Mijają tygodnie, a ty dalej czujesz się jak gówno. W końcu nadchodzą wakacje. Już ci po niej jakoś przeszło, ale cały czas ją kochasz. Jedziesz znowu na ten sam obóz, bo najtańszy. Idziesz do miejsca, w których byłeś z Lożką, by powspominać. Stoisz przed tym sławnym sraczem, w którym pierwszy raz zasrałeś. Słyszysz znajomy głos. Anon, to ty? Widzisz tę kurwę. Tęskniłam, Anon. Wybacz, że tak się stało. Byłam dziwna. Moja wina. Wszystko żałuję, że tak zrobiłam. Spanikowałam.
Chłodna żaba gif. Anon, w twoim serduszku jest jeszcze Agnieszka? Moje śliczne ty kochanie Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka. Wyjebane J P G. Odchodzisz i masz w dupie co czuje lożka. Kilka lat później twoja kumpela z klatki nagrywa o tym piosenkę, bo jej o tym wszystkim opowiedziałeś i zarabia grube miliony. Życie ty kurwo.